Na piknikach takich jak tu w Ossowie zachęcamy do wstępowania do Wojska Polskiego. Prezentujemy także broń, w jaką wyposażone jest Wojsko Polskie, a wszystko to służy bezpieczeństwu naszej ojczyzny. Zachęcam do tego, żeby wstępować do Wojska Polskiego. Zachęcam do tego, żeby służyć naszej ojczyźnie Polsce.
Szanowni Państwo, dzisiejszy dzień to kolejna okazja do zaprezentowania pikniku wojskowego, który stał już się tradycją. Jest to dzień, w którym następuje, jak to my po wojskowemu mówimy, integracja społeczeństwa z wojskiem. Polegająca na tym, iż ukazujemy tą atmosferę wojskową poprzez sprzęt, tak jak tutaj mamy czołgi Leopardy, mamy wyrzutnie, mamy inny sprzęt wojskowy, poprzez koncert, spotkanie z żołnierzami. Tak jak mówiłem, oby poczuć tą atmosferę. Oficerowie są przygotowani do odbycia rozmów z ewentualnymi potencjalnymi kandydatami do służby wojskowej. Udzielają w kwestiach formalnych już informacji, podają materiały promocyjne. No i mam nadzieję, że płodem dzisiejszego pikniku będzie kolejny nabór już w niedługim czasie chętnych do służby wojskowej.
Na dzisiejszym pikniku militarnym pod patronatem ministra obrony narodowej Mariusza Błaszczaka Starostwo Powiatowe w Wołominie przygotowało stoisko promocyjne, na którym prezentujemy m.in. wydawnictwa, publikacje wydane przez starostwo, jak również przygotowaliśmy dla mieszkańców loterię fantową, w której nagrodami są gadżety, upominki z herbem, z logotypem Bitwy Warszawskiej oraz Starostwa Powiatowego w Wołominie. Dziękujemy za wszystkie rozmowy, za wszystkie miłe słowa oraz gratulujemy wszystkim zwycięzcom, którzy odchodzą od nas z miłymi pamiątkami.